W imię Boga w Trójcy Jedynego, ja, Stanisław August Poniatowski, z Bożej łaski i woli narodu Król Polski, wraz ze wszystkimi stanami dla dobra ludzi, ich wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
Wiwat król nasz kochany, wiwat Sejm, wiwat, wiwat ustawa.
W imieniu króla przedstawiam wam postanowienie obrad Sejmu Czteroletniego. Całej szlachcie równe prawa nadajemy. Lud rolniczy, który ojczyznę karmi, pod opiekę prawa i rządu przyjmujemy. W Sejmie prawo stanowiać będą posłowie i senatorowie. Szczęście narodu od spraw sprawiedliwych zależy. Przyszłych królów polskich szlachta sama wybierać będzie. Król ojcem i głową narodu być powinien. Wojsko wierne narodowi strzec powinno granic Polski i jej spokoju. Liberum veto na zawsze znosimy, a wszystkie decyzje większością głosów podejmujemy.
Wiwat król nasz kochany, wiwat Sejm, wiwat, wiwat ustawa.